Jestem zaszczycony, mogąc powitać pana prezydenta na uroczystości przekazania zwierzchnictwa nad Siłami Zbrojnymi. Podczas swojej pierwszej kadencji pan prezydent wielokrotnie dawał dowody, jak ważne są dla niego bezpieczeństwo Polski i jej obywateli oraz dobro Wojska Polskiego. Jednym z licznych przykładów jest wydarzenie, które miało miejsce dwa dni temu. Panie prezydencie, bardzo dziękuję za te wszystkie starania, które zaowocowały utworzeniem piątego Korpusu U S Army w Polsce. Bardzo za to dziękuję. A to tylko kolejny etap zwiększania obecności wojsk Stanów Zjednoczonych w Polsce. Sojusz polsko-amerykański rośnie w siłę. Równie dobrze rozwija się współpraca w ramach NATO, której efektem jest stacjonowanie w naszym kraju oddziałów sojuszniczych. Dzięki poparciu pana prezydenta możliwe było poprawienie warunków pracy oraz służby żołnierzy i cywilnych pracowników Wojska Polskiego. Stąd między innymi podwyżki uposażeń żołnierzy zawodowych. Ci, którzy stoją na pierwszej linii, pełnią ciężką służbę oraz pracują na rzecz sił zbrojnych, wreszcie zostali docenieni. Ostatnie pięć lat to również okres, kiedy znacząco poprawiło się postrzeganie Wojska Polskiego przez społeczeństwo i zaufanie do Wojska Polskiego. Prestiż służby wojskowej znowu wzrasta, dzięki czemu jest coraz więcej chętnych do wstąpienia w szeregi sił zbrojnych. Żołnierze cieszą się szacunkiem, a weterani, którzy ryzykowali zdrowiem i życiem za Polskę, dzięki nowej ustawie otrzymują właściwą opiekę. Pan prezydent Andrzej Duda aktywnie wspierał również modernizację techniczną polskich sił zbrojnych. Przeznaczamy duże środki finansowe na zakupy nowoczesnego sprzętu i wyposażenia. Dzięki zaangażowaniu Ministerstwa Obrony Narodowej żołnierze otrzymują najlepsze dostępne uzbrojenie, w większości pochodzące z polskich fabryk. Jestem pewien, że kolejna kadencja pana prezydenta jako zwierzchnika sił zbrojnych będzie równie udana. Do tej pory nasza współpraca przyniosła wiele sukcesów i korzyści, ale równie dużo wyzwań stoi jeszcze przed nami. Bezpieczeństwo Polski i Polaków jest wartością bezcenną. Nie ustaniemy w wysiłkach na rzecz jego wzmocnienia. Dziękuję.